Hejka kochani, wydarzyło się coś po prostu niesamowitego. Turbo mi tam odpisał i pomógł mi uratować konto. Jest może miesiąc cofnięte, może tylko miesiąc, ale prawie wszystko jest po prostu tak jak było. Jest może tam różnica dwóch, trzech leveli, ale skórki u konia są moje piękne konie. Ci wszystkie mysticsy teoretycznie są, to co tak teraz zerkam. Znaczy, tu brakuje ci trzech leveli to 200. Szybko się zrobi. Nie no. Najbardziej mnie ciekawi teraz ten wodny, czy mam ten 80, czy ja to zapisywałam, czy nie. Nie wiem, może będę miała 70. Wiem, że miałam 80 u delfina, 50 u rekina, bo to robiłam. Nie wiem, jak to będzie wyglądać. Pierwsze robiłam delfina, później rekina. No to mi się wydaje, że rekin około 40. Delfin, nie wiem, 70 muszę mieć. Ja po tym wszystkim nie wchodziłam nawet na wodny, nieważne, które konto miałam. Teraz jak odzyskałam to, no to <laughs> wszystko sprawdzam po prostu. To jest może kilka dni różnicy, bo przez miesiąc nie mogłam zapisać konta, to było około miesiąc. Na pewno te zadania na klucze straciłam, to jestem pewna. Bo miałam 20 ileś kluczy, mam 10, ale nie jest źle. Chwila prawdy. Już 80 jest, dziękuję. Nie ma 50, 44. Dobra, nie jest źle, nie narzekam. Jest pięknie. Nie wchodziłam jeszcze na wodny, żeby zobaczyć tą arenę. Jestem nawet ciekawa, jak to zrobili. Nie wiem. No, później będę miał się sprawdzać z tym delfinem, może coś mi się uda zabić. <laughs> Nie no, nie wiem. Ale jest jedna rzecz, z której jestem najbardziej szczęśliwa. Nie chodzi o skórki, nie chodzi o levele. Jedna rzecz, która jest najbardziej, najcudowniejszą rzeczą, co wróciło tak naprawdę do mnie. Więc jest taka pewna mała, mała, <laughs> mała rzecz. Już wam pokażę, o co mi chodzi najbardziej. Tylko niech się to coś załaduje. Dziękuję. O, jeszcze reklama. Jakby się inaczej. Tą jedną najwspanialszą rzeczą jest ta, że wrócił mój kurczak. Tak? Wrócił po tak długiej rozłące, kiedy ciebie nie było. Tęskniłam. To tyle. No to cześć.